Los equipos que se enfrentarán en la tarde de hoy son Sevilla y Tottenham.
Witają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz
Esta es la alineación titular del Sevilla.
Będziemy mieli dziś zaszczyt komentować dla Państwa ten mecz, który już za chwilę się rozpocznie.
i Luis Fabiano. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Niełatwo jednak przedrzeć się przez obronę rywala. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Luis Fabiano, czy to wykorzysta? Tuż obok słupka. Ryzykowna, ale udana interwencja. Centra w pole karne, będzie niebezpiecznie. Ależ piękna bramka! Mamy powtórkę, wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Świetny po prostu w powietrzu, daje sobie radę z wszystkimi.
Gol dla rywali, wynik niekorzystny dla Tottenhamu, który przegrywa. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Kanute. Zdążył w ostatniej chwili. Huddlestone. I Defoe. Assou-Ekotto. Dobre rozegranie. Rewelacyjnie dośrodkował. To podanie przejęte przez obronę. Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Piłka opuściła boisko i wznowi bramkarz. Out dla Sewilli. No, chylę czoła za tę akcję. Tym razem nie powiodło mu się.
Ale ile pięknych strzałów widzieliśmy w jego wykonaniu z dystansu.
Groźnie, ale zdążyli na czas. Lennon. Crouch. No i mamy bramkę wyrównującą. Po tym golu mamy remis.
Cóż za wspaniały strzał głową. Piękna bramka.
Luka Modric.
Defoe. Może przypomnijmy, że zespół Tottenhamu swoje pierwsze mistrzostwa Anglii wywalczył, będąc Beniaminkiem.
A tej sztuki dokonał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku.
Teraz Luis Fabiano. Kanute. Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Całkowicie nieudane zagranie.
Przeciwnicy przejęli. No, udało się przejąć. Lennon. Piłka trafia do przeciwników. Dobrze teraz interweniuje obrona, oddalając niebezpieczeństwo. I Defoe. Luka Modric. Lennon. Uwaga, zacentrował w pole karne. Świetna obrona! Sądzę, że dzisiaj na pewno popularnym kogutom nie będzie łatwo o zwycięstwo. Zapowiada się całkiem wyrównane spotkanie.
Mam nadzieję, jak mówisz, że dziś nie zabraknie emocji i obie drużyny powalczą o wygraną.
Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Lennon. Dobra interwencja, ale dalej może być groźnie. Luis Fabiano teraz. King. Teraz King. Assou-Ekotto. Luka Modric. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Zokora. Teraz Luis Fabiano. Dobrze zablokował. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Ach, szkoda, nie udało się skierować piłki do siatki.
Mógł precyzyjnie uderzyć.
Aj, teraz strata. Wspaniale przechwycił. Zokora. Luis Fabiano. Kanute. Jesus Navas. Dobrze teraz zdołał utrzymać się przy piłce. Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala. Lennon. I będziemy mieli wrzut z autu. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Czysto odebrał tę piłkę, a tak nie powiódł się. Teraz Defoe. Zokora.
I Luis Fabiano. Kanute! Tym razem nie udało się trafić. Wciąż jedna bramka na jego koncie.
Gra dzisiaj znakomicie, jest groźny, ciągle znajduje się w sytuacjach strzeleckich.
Troszkę był spanikowany, ale zdołał wybić na aut. Od bramki za moment wznowienie gry. Jesus Navas. Dośrodkowuje. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Dobre, dalekie wybicie. Ładna wymiana. Lennon. Luis Fabiano teraz.
Van a añadir tres minutos de juego a esta parte.
Ależ walka! Znów przy piłce.
Ma naprawdę charakter do gry.
I piłka wybita do przodu. I Defoe. Jesus Navas. Posyła w pole karne. Ależ, ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
Ależ znakomity moment do wyjścia na prowadzenie.
Tak, to oni będą w lepszych humorach schodzić na przerwę. Po tym golu przegrywa zespół Tottenhamu.
Gol para el Sevilla. En el minuto cuarenta y siete, número doce,
Lennon. Koniec pierwszej części meczu. Mamy przerwę.
Bardzo ważny moment to było zdobyte prowadzenie tuż przed przerwą.
Myślę, że zareaguje trener rywali. To będzie ostra wymiana zdań w szatni, a w drugiej połowie przed nami emocje. Zaczyna się druga połowa. Huddlestone. Niełatwo odebrać mu piłkę. Jesus Navas. Luka Modric. I Defoe. Dobrze, przebił się. Za szybko stracili. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Assou-Ekotto. Defoe teraz. Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. No i przejęli w ostatniej chwili. Kanute.
Kanute. Jesus Navas. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Jest dośrodkowanie. No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Przejęli piłkę. Skutecznie dograł do kolegi. Crouch. Defoe. Luis Fabiano. I mamy gola, proszę państwa. No, jest dzisiaj w wybornej strzeleckiej formie. Hat-trick.
Trzech goli nie zdobywa się codziennie.
Es un gol del Sevilla. En el minuto cincuenta y siete, número doce, Luis Fabiano Kanouté.
Assou-Ekotto. Luka Modric. Defoe. Będzie strzelał? Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Piłka poza linią końcową i będziemy mieli wznowienie od bramki. I Defoe. Crouch, no nie jest tak daleka, nie można zagrozić. Za moment rozpocznie grę bramkarz po tym, jak piłka opuściła boisko. Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza.
Con el número doce,
Jesus Navas. Dobre odebranie piłki bez faulu. Teraz Luis Fabiano. Dobrze, wbiega na wolne pole. No, nie dał się bramkarz pokonać, świetne wyczucie.
Brawa za tę akcję, to było ofiarne, odważne wejście.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Luka Modric. Lennon. No nie był atakowany, a jednak z piłką znalazł się poza linią. Tottenham będzie mieć wrzut z autu. Crouch. I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Ryzykownie, ale udanie. Jest szansa na groźną akcję. Piękny gol! Jesus Navas. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Nie najlepsza interwencja, był spanikowany. Lennon. Luka Modric.
Będzie rzut rożny dla Tottenhamu. Dawson! Pewna interwencja i przejęcie piłki. Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. Czy to wykorzysta? Chciał znowu wpisać się na listę strzelców, ale mógł się bardziej postarać.
Ta sytuacja była trudniejsza niż przy pierwszej strzelonej bramce.
Już blisko pola karnego. Piłka chodzi jak po sznurku. No nie, to nie mogło zaskoczyć bramkarza, nie musiał się nawet ruszać. Jesus Navas. Sędzia zezwala na kontynuowanie tej akcji.
A za chwilę może być ciekawie.
Przejął piłkę we własnym polu karnym. Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Nie ma... Chyba nieczysta interwencja. Co zrobi sędzia? Za moment szansa dla rywali, tymczasem faulujący zawodnik ukarany kartką.
Z kolei dla rywali szansa na strzelenie gola. Okazja jest naprawdę dogodna.
Podwójna zmiana. Kanute! Zaprzepaszczona szansa na zdobycie bramki. Spalony. Nie ma już czego bronić. Trener postawił wszystko na jedną kartę.
Zobaczymy, jak zaatakują całą drużyną, czy uda im się przebić przez obronę rywali.
Precyzyjne podanie. Crouch! Nerwowa końcówka, coraz mniej czasu. No i szansa teraz rzutu rożnego. Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Ależ wyciągnął tę piłkę.
Jestem pod wrażeniem, jak on to zrobił.
I podaje głową do kolegi z drużyny. Niewiele już do końca, ale wszystko się jeszcze może zdarzyć. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. Tottenham rozpocznie od wrzutu z autu.
El árbitro añadirá cuatro minutos más.
Ładnie uwolnił się spod opieki. Uciekł obrońcy i wciąż ma piłkę. Ograł obrońcę, spójrzmy. Ładne zagranie. Wspaniała wrzutka. Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. Gwizdek sędziego, faul i będzie rzut wolny. To jego kolejne podanie przechwycone przez rywala. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Sporo bramek dziś oglądaliśmy. Spotkanie kończy się wynikiem trzy do dwóch. Myślę, że tutaj będziemy zgodni. Obie drużyny zapewniły nam ciekawy spektakl.
Masz rację, mnie ten mecz także się podobał. Nie tylko bramki, ale dużo dobrej, szybkiej gry.
Dziękujemy, do usłyszenia wkrótce. Żegnają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.